Wszyscy lubimy, gdy ludzie nas chwalą, kiedy miło do nas się odzywają. No ale mniej lubimy, kiedy mówią do nas jakąś prawdę dla nas nieprzyjemną, karcą nas, napominają i jeszcze gdy używają ostrych słów. Tego nie lubimy, często się zapieramy i tak dalej, i tak dalej. Tak niestety funkcjonujemy w przestrzeni społecznej, w relacjach i Księga Przysłów też to zauważa, że jeśli chcemy, szczególnie w kontaktach indywidualnych, mieć większą zdolność przekonywania, to nie tylko musimy mieć mądrość, prawdę, rację. Zobaczcie, 16 rozdział Salomona. Serce mędrca udziela mądrości jego ustom. No, czyli nie można gadać głupot, trzeba mówić prawdę. Ale też pomnaża jego zdolność przekonywania. Miłe słowa są jak plaster miodu. Czyli treść i forma. Wtedy jest sukces.